Dzień dobry. <laughs> Witamy Was wszystkich w naszym nowym pomyśle, w którym będziemy pokazywali Wam.
Jak piękny jest świat, jak piękne jest życie, a przede wszystkim jak żyć zdrowo, co łykać, czego nie łykać, co jeść, czego nie jeść.
Witamy Was w naszym nowym programie, w którym będziemy rozmawiały o suplementach diety i nie tylko.
O zdrowiu.
Witam Was Barbara Cyran i zapraszamy na pierwszy nasz odcinek na temat.
I Karolina Walak. Poświęcony witaminie D3.
Tak.
Czy to się już nagrywa?
Dobra, zaczynamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy w ten piękny, słoneczny poranek przed południem i zaczynamy nasze pierwsze nagranie dotyczące witaminy D3.
Zapraszamy. Karolka, pierwsze pytanie ogólne. Co to jest witamina D3?
Witamina D3 jest to związek chemiczny, organiczny, rozpuszczalny w tłuszczach, tak jak inne witaminy A, E i K, czyli ADEK popularny. I tak naprawdę jest to prehormon. Po dostaniu się naszego organizmu jest przekształcana do prehormonu.
Przyszło mi do głowy taka myśl.
Oho.
<laughs> Świeci słońce na nas, piękne, grzeje, jest cudownie.
Bardzo grzeje.
Czy jak już sobie tak tutaj posiedzimy i naświetlimy się tym słoneczkiem, czy to mi wystarczy na dzisiaj, żebym nie połykała witaminy D3?
Zwłaszcza przez szybę.
<laughs> Zwłaszcza przez szybę.
Otóż, moja droga, niestety nie. Dlatego, że słońce musi padać na skórę pod odpowiednim kątem. Promienie słoneczne muszą padać na skórę pod odpowiednim kątem, co jest zagwarantowane w okresie w Polsce od kwietnia do września mniej więcej. W godzinach 12-15 pełna ekspozycja na słońce, bez kremu z filtrem, ponieważ krem z filtrem do 90% ogranicza wytwarzanie witaminy D3 przez promienie słoneczne. Odsłonięte ramiona, uda, w tym czasie jesteś w pracy, nie eksponujesz się na słońce, więc niestety w naszej szerokości geograficznej nie wytworzysz sobie witaminy D3, eksponując się tylko na słońcu.
Biorąc pod uwagę jeszcze wytyczne, do których ja się stosuję, czyli kremuję się, filtruję, czyli niestety.
No właśnie. Przykro mi bardzo.
Jak już jesteśmy przy tym temacie, to czy witaminę D3 można przewitaminizować, mogę przedawkować?
Nie. To jest mit tak naprawdę taki bardzo popularny, że witaminę D3 można przedawkować, trzeba łykać inną witaminę, która będzie regulowała poziom witaminy D3 i tak dalej, i tak dalej. Nasz organizm ma mechanizmy, które doskonale bronią przed tego typu reakcją, przed przedawkowaniem. Po pierwsze przez skórę. Jeżeli nałykasz się witaminy D3, będziesz na wakacjach i faktycznie będziesz się eksponować na słońce, nasza skóra już nie wytworzy tej witaminy, jeżeli nie będzie ona potrzebna.
Mhm.
Po drugie, nasz organizm ma doskonałe mechanizmy, które oczyszczają i redukują z organizmu nadmiary witaminy D3. Więc jak najbardziej obalamy ten mit, nie przedawkujemy witaminy D3.
A czym grozi w takim bądź razie niedobór?
Tutaj już jest sprawa bardziej ciekawa. Przede wszystkim krzywica, to co wiemy od zawsze, że niedobór witaminy D3 to jest krzywica, ponieważ witamina D3 reguluje gospodarkę wapniową w naszym organizmie i wpływa korzystnie na rozwój kości stawów, więc i w okresie dojrzewania u dzieciaków i później, no i później w okresie jakby starczym, tak gdzie nasze kości są narażone na osteoporozę.
Czyli na przykład nasze mamy powinny.
Powinny łykać, tak, wapno z witaminą D3 jak najbardziej. Po drugie, teraz mamy badania, że witamina D3 wpływa na odporność organizmu, więc osoby z niedoborem witaminy D3 łatwiej zachorują na grypę na przykład, niż osoby, które tę gospodarkę mają na odpowiednim poziomie. Układ sercowo-naczyniowy. Też są badania, które mówią o tym, że jest większa śmiertelność u osób z dużymi niedoborami witaminy D3, jeżeli chodzi o zawały. Następny punkt, układ nerwowy, czyli osoby z depresją, osoby mające problemy ze snem też powinny suplementować witaminę D3.
Czyli do wszystkiego jest nam potrzebne.
Tak, ma naprawdę bogate zastosowanie.
Bogate zastosowanie.
Receptory na witaminę D3 odkryto w bardzo wielu miejscach w naszym organizmie, więc jak najbardziej jest ona potrzebna do prawidłowego funkcjonowania.
Pytanie do Ciebie, jako do fachowca, jako do farmaceuty. Postać, kapsułka, tabletka, krople. Wiem, że dzieci to krople, bo wiadomo, łatwiej im podać. Sama miałam to doświadczenie, że mój syn nie chciał przyjmować żadnych tabletek i było bardzo trudno. A my jako osoby dorosłe, jako, nie wiem, tabletki, kapsułki, czy nie wiem, czy jakiś postać syropu płynna?
To tak naprawdę zależy od Twoich preferencji, co Ci jest wygodniej. Różnica generalnie jest taka, że tabletka, no to tabletka, kapsułka najczęściej ma tą witaminę D3 rozpuszczoną już w tłuszczu, więc bierzesz kapsułkę i zapominasz o wszystkim. Natomiast tabletka musisz połączyć ją z pokarmem tłuszczowym, czyli na przykład sałatka z oliwą, którą mi dzisiaj zaserwowałaś. Jeżeli chodzi o krople, nie tylko dla dzieci. Krople są o tyle wygodne, że jedna kropla to jest 50 jednostek międzynarodowych witaminy D3. Więc jeżeli chcesz sobie dawkować krople, powiedzmy 4000 jednostek, 8 kropelek dziennie i masz też sprawę załatwioną, tak?
Czyli dzienna dawka dla osoby dorosłej to są 4000 jednostek?
2 do 4000 jednostek tego dla osoby zdrowej jest taka zalecana dawka. Także tak naprawdę kapsułki twist off dla małych dzieci, tak? Ja na przykład dla swojego już mi się nie chce z tych kapsułek wyciskać, więc wolę taką kapsułkę normalnie żelową, którą on bez problemu połknie.
To odwołam się jeszcze do Twojej wiedzy jako do fachowca. Gdzie najlepiej zakupić? Wiadomo, że mamy teraz bogaty rynek, jest też pandemia, nie możemy się wszędzie poruszać, ale sama chodzę po sklepach, więc wiem, że i na stacji, i w marketach, i w internecie, i w aptece mogę zakupić różnego rodzaju leki i suplementy.
Suplementy.
Gdzie Ty polecasz zakup?
Polecam oczywiście w aptece albo przez aptekę internetową, dlatego że są oni zobligowani do tego, żeby przechowywanie było w odpowiednich warunkach, tak?
Mhm.
A w tym momencie, gdzie widzisz takie słońce przez szybę świeci, w sklepie, nie wiem, gdzie te leki i suplementy stoją i na jaką temperaturę są, tak, gdzieś tam przy drzwiach nie stoją i faktycznie nie są przemrożone.
Również jak jest mróz, prawda? Czy nie są przemrożone? Mhm.
Więc po to mamy apteki, tak, żeby zaopatrywać się w leki, w suplementy w tym miejscu.
No dobrze, wiesz, że u mnie z połykaniem tabletek systematycznie bywa różnie. Czasem się deklaruję, jak mi przepisujesz sama jakąś tabletkę, że tak, będę brała, ale jak dzwonisz, to przypominasz mi, bo nie zawsze o tym pamiętam.
Mhm. No tak, przypominam.
Ale wiesz, że lubię gotować już.
Mhm.
Czy mogę sobie pokarmem, jedzeniem, produktami zastąpić dzienną dawkę witaminy?
Niestety nie.
Wszystko na nie.
Ponieważ tak naprawdę z pokarmem możesz sobie zastąpić około 20% dziennej dawki witaminy D3, więc mało, to jest raz, a dwa, musiałabyś jeść tłuste ryby typu węgorz, którego nie lubisz, śledź, którego nie możesz, łosoś, wątróbka, masło, więc no takie produkty się na co dzień też nie je, tak?
Mało.
Także no niestety tutaj nie pomogę Ci.
To mam jeszcze jedno pytanie. Idzie wiosna.
Mhm. Mhm. Na szczęście.
Bardzo się cieszymy, ale większość kobiet lubi być opalona i nie tylko kobiet, mężczyzn również. Lubimy mieć taką ładną, oliwkową karnację.
Rozmarzyłam się.
Ja też. Przyszło mi do głowy solarium, no bo wiadomo,
To ja już tutaj się delikatnie od siebie odsunę.
tak, czy jak pójdę do solarium, na przykład dzisiaj, po rozmowie, po spotkaniu z Tobą, no i będę w nim na przykład 8 minut, czy to wystarczy, żebym sobie dzisiejszą dawkę w ten sposób uzupełniła?
Mhm. Niestety nie. Dlatego już się odsuwam powoli.
Bo znowu jest na nie.
<laughs> Tak, dlatego że do wytworzenia się witaminy D3 przez skórę potrzebne jest promieniowanie UVB, a w solarium mamy UVA, więc nie ma to w ogóle związku z witaminą D3.
Mhm. To moje jeszcze jedno pytanie. Mamy pandemię, mamy bardzo dużo ograniczeń związanych z COVID-em, do których musimy się niestety dostosować, czy nam się to podoba, czy nie, a może też trochę dla naszego bezpieczeństwa i dla bezpieczeństwa naszych bliskich. Jaki ma wpływ D3 na COVID? Bo o tym dosyć dużo się zawsze mówiło w ostatnim czasie, przynajmniej prawie już rok, kiedy to trwa, że to ma duże znaczenie.
Mhm. Tak, dokładnie.
Jak Ty się na to zaopatrujesz?
Są badania brytyjskie, belgijskie, które poświadczają, że u ludzi z dużym niedoborem witaminy D3 zachorowalność na COVID była większa.
I tak jak wcześniej Ci wspomniałam, witamina D3 wpływa na odporność, tak? Na odpowiedź immunologiczną organizmu. Na co tak naprawdę są już dowody z naszego dzieciństwa, kiedy babcia nam mówiły, żebyśmy piły tran, bo będziemy zdrowe.
Moja mówiła.
No właśnie, tran, tłuszcz z witaminą D3, tak? Z dużą zawartością, która wpływała na odporność, nie tylko na nasze kości. Dalej gruźlica w ubiegłym stuleciu. Wywożono pensjonariuszy wywożono takie brzydkie słowo, proponowano może rehabilitację w górach, wysoko w górach, tak?
Mhm.
Dlaczego? Tam promienie słoneczne padały pod odpowiednim kątem, ta witamina się wytwarzała w większych ilościach w organizmie i gdzieś ten organizm zaczynał sam zwalczać chorobę. Więc niestety nie ma rekomendacji WHO, żeby tą witaminę faktycznie suplementować, przyjmować, że ona w jakiś sposób może nam tą odporność zwiększyć i przed COVID-em ochronić, ale na pewno nie zaszkodzi, tak? Jeżeli wiemy, że jest to udowodnione, że witamina D3 na odporność wpływa pozytywnie.
Dziękuję Ci bardzo. Wyczerpałaś mój zestaw pytań na witaminę D3.
Mam nadzieję, że rozwiałam różne Twoje problemy.
Rozwiałaś,
<laughs>
wyprostowałaś i na chwilę Ci dziękuję. Następny odcinek będzie poświęcony cynkowi, na który Państwa serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy i życzymy pięknego dnia.
Dziękujemy.